To jest Swain top chyba. A Niko na midzie to raczej oro. Dobra, ja idę za dwóch. Gram na samym Master Tier. Jestem ciekawy, jakie to są M M R-ki. Dobra, widzu, ja muszę to wygrać. Swain to jest raczej łatwy matchup. Raczej łatwy.
I've made my
Ma mały zasięg, więc ja mogę fajnie wskoczyć. No jak dostanę z E, to jestem boosted. Czemu on... Nie wiem, kurwa.
I love
Czy to jest zero I Q czy dwieście?
First blood.
Powiedzmy, że dwieście, bo mieliśmy Tristana, która mogła sfollowować. Jednak chuj. No dobra, Niko toplane, no to jak... Ornik na pewno nie padnie od tego. O, on dostał killa w ogóle. Ja pamiętam na Eunę raz z typem pisałem i on tam, nie wiem, się chwalił swoimi zarobkami właśnie, że szybko sobie konta do Master Tiera wbija, no i sprzedaje i tam, nie wiem, trochę wyszło pieniędzy.
Give friends
Ale trochę mi się wydawało, trochę mi się wydaje, że zakrzywił trochę rzeczywistość, bo niby, nie wiem, no czy sześć tysięcy miesięcznie by zarabiał z czegoś takiego. To albo wystawia na sprzedaż konta za tysiaka, albo nie wiem.
to the world.
A, mogłem dostać z tego oka. Dobra, chuj, wyszło. Nie wiem, czemu ja chcę dodżować wszystko. Jak wystarczyło autosa dodatkowego dać. Grał trzynaście godzin dziennie. No trzynaście godzin dziennie i... No nie wiem, no... Kurde, musiałby mieć chyba z dwanaście kont? Może nawet więcej?
An enemy has been slain.
W miesiąc? Z levela trzydziestego do Master Tiera? No kurde, trochę dużo, nie?
I've made my choice.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Lepszego startu sobie kurwa nie mogłem wyobrazić. Ja pierdzielę, lepszego startu nie mogłem sobie wyobrazić. <laughs> X D. Ziomek musiał być odklejony, ja konto Master C L P sprzeda... sprzedałem z trzy tygodnie, a wystawione było za dwieście ziko. No to mówię, no trochę zakrzywił rzeczywistość. No bo wiesz, no jak chwalisz się zarobkami, no to najlepiej tak, no... Solidnie. Ja też mógłbym powiedzieć, o na streamach zarabiam dwanaście tysięcy miesięcznie, bo był jeden miesiąc, gdzie Asanti mi tam dał bardzo dużo, nie? Hajsu.
An ally has been slain.
No, prawda jest inna.
Only fools hesitate.
A, pójdę topa chyba.
Enemy has been slain.
No to poszedłem topa.
Why? Because I can.
Idę bota. Siema, Sanest Kata Player. No widzę, że main katy, bardzo dobrze trafiłeś.
Slain.
Idę masz.
Love for nothing.
Rampage.
No going back.
A.
An ally has been slain.
Ona jeszcze zabiła Bli- Jak to się stało, że ona jeszcze Blitza zabiła i Execute?
Executed. An enemy has been slain.
Unmasked.
Dobra, w sumie Worth, bo ja się chcę zrecallować. Miałem ziomka, co Kajsą na topie biłem G M A i każdą inną postacią teraz na sprzedaży kont, zero zarobku, czy boostingu miesiącu raz udało mu się jeden K zarobić ledwo. Aha. Czyli i tysiaczka ten na miesiąc za Grandmastera. Znaczy teraz teoretycznie jak się tyle L P ków dostaje za wina, jeszcze jak masz dobre M M R-ki, no kurde, patrz na moje konty, jak ja od Silvera do Diamenta, włącznie, do Diamenta jeden nawet, dostawałem czterdzieści L P.
I
Więc no kurde. Jakby mi lepiej poszło, no to Mati, dzięki za subika. No to w czterdzieści gier wbiłbym yy, Master Tiera. czterdzieści pięć, coś koło tego. czterdzieści pięć gier za e, trzysta złotych po dwóch tygodniach.
Let's dance.
Jeśli w ogóle znajdziesz kupca. Czy to się opyla, no nie mam pojęcia.
Hesitate.
Ludzie te konta sprzedają razem z e-mailem? E, domyślam się, że tak. W sensie, że nie jest zweryfikowany mail i możesz sobie zrobić go. Pewnie tak to działa. No pójdę sobie topa. A nie masz ulta jeszcze. Dobra. Nie wierzę. Ona może go kontrolować, jak robi śmigło. Kurwa, oni to zmienili. <laughs> My bad. Nie. No ja też dostanę pierdolca. Ja kiedyś dostawałem do wbicia konto z brązu cztery do P cztery i potem stwierdziłem, że w życiu więcej wbijania rank powód prosty, winek dwanaście L P, robiąc nawet dziewięćdziesiąt procent ratio to katorga. No wiesz, no bus-, boostowaniem raczej się zajmują ludzie, co nie wiem, no kurde, nie wiem, albo masz challengera i po prostu bierzesz high ordery, czy jak to się tam nazywa, że po prostu z wysoką rangą i się opłaca jednak. Mm. No albo nie wiem, ktoś młody po prostu, co jest dobry w ligusie.
Why? Because I can.
An enemy has been slain.
Dobra, nice. No z Nashortufem to jest fajnie. Nie wiem, czy nawet Nashortooth w tej, w tej konkretnej akcji nie zrobił więcej niż Divine.
Enemy has been slain.
Nice. Kurde, widzowie, wychodzi ta gierka. Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie cierpiałem tej gry dzisiaj i chciałem już skończyć streama po piętnastu minutach, a teraz mi się jeszcze więcej chce grać.
Endless guessing.
Ech. <laughs> Ciężkie jest życie, jak jesteś uzależniony. Nie wiem, czy gościu ma egzosta.
An enemy has been slain.
A. Powiedzmy, że worth. A ja nie mam Dark Seala, lol. Jedyny plusik oglądania streamerów to taki, że nie muszę ligi od roku włączać. O, co, przestałeś grać w ligę? O, siema.
Muerto. Trzy złote. Siema, pozdrowienia dla idola.
Dzięki bardzo za trzy złote. Dzięki bardzo, byczku. Ja również pozdrawiam. Lepiej być uzależniony od nikotyny czy komputera? Chyba od kompa, bo nikoty... Na nikotynie...
Double kill.
Kurde, chociaż ciężko powiedzieć, na nikotynie tracisz hajs, teoretycznie na kompie też tracisz hajs i czas i no... Ciężko powiedzieć.
Dominating. He has been slain.
Ale... No, nikotyna chyba bardziej niszczy zdrowie niż komputer. To też zależy, no bo... Nie wiem, uzależniony od komputera to chyba... Bo ciągle siedzi na kompie i w ogóle, a, uz a uzależniony od nikotyny to nie wiem. Albo pali... Nie wiem, paczkę dziennie, albo dwie paczki, albo pół paczki, no różnie bywa.
Your team has destroyed a turret.
W sumie tak samo jak z uzależnieniem, nie? Czy uzależnienie to jest pięć godzin dziennie grania w gry? Czy dopiero osiem, czy dziesięć? Czy już od trzech się zaczyna? Tu jest warto sobie. Mogłem ją zabić. Jego. Niedobrze.
To the point.
Wystarczyło ulti, co?
Godlike.
Nice. Dobra, no tego Blitzcranka tak lubię i nie lubię, nie? Nie wpierdalaj się bez sensu, Freeners. On mi upgrade'uj mi te... O... Co? Myślałem, że mi upgrade'uje itemek. Ty kurde, sam lubię. X D.
Rampage. Ally has been slain. Legendary.
A, nie miałem zasięgu. Dobra, Volibear dostał tysiąc golda. Lepiej oddać golda Volibearowi niż Jinx. Eko ma zero siedem, lol.
Bloodshed begins.
Ale tanki świnia. Kurde, czemu wy barona nie robicie?
<laughs> Dobra, chuj. Myślałem, że... O, zajebiście, dziękuję. <laughs> Myślałem, że ma tylko jedno. Medjajkę? No, ale kurde, jakbym zginął teraz. Ale no, Medjaya byłaby dobra, bo teraz...
An ally has been slain.
Nie, no heala.
Killing. Enemy is unstoppable.
Jak mu się ulti skończy.
Rampage. Double kill. An ally has been slain.
Okej. Nie wiem, jak to się stało, że się tak wyjebali. No, nie dostaję damage'a.
Kill.
G G. <clears throat> Master tier widzę. Po tej gierce. Teraz nie.
Double kill.
Kurwa, zgiń! Jezus Maria, zoniowałem mojego Orna.
Legendary. Double kill. Your team has destroyed an inhibitor.
Ja pierdolę. Jest, kurwa, udało się.
Your team has
Ja pierdzielę, udało się w końcu.
A summoner has disconnected.
O, udało się.
A summoner has disconnected.
Mamy to. Mamy to. Master tier w końcu. Kurde, czterdzieści osiem winów, osiemnaście luzów.